Opowiedz, jak to, jak to się nazywa i jak to działa.
Tak. Technologia się bardzo mocno rozwija, każde sprzęty są y, coraz nowocześniejsze, coraz szybsze. Y, Pamiętajmy o tym, że komputerowe badanie wzroku, jak to się mówi, ona pomaga optometryście albo okuliście dobrać mniej więcej wadę. Natomiast później jego doświadczenie to jest najważniejsze. Y, Najważniejsze dlatego, że mniej więcej ta wada jest, my musimy, określona. My musimy dobrać w taki sposób okulary, żeby pacjent na daną odległość widział wyraźnie i to podczas tego badania jest wszystko analizowane, jak i również do bliży, do komputera, do jeżdżenia samochodem. Wszystko to są parametry, każde inne. No i zjawiając się, ja też u nas pacjent, ja też proszę, żeby on określił dokładnie w pracy, gdzie on potrzebuje widzieć, w jakich odległościach.
Czyli to oznacza, że komputer nam może powiedzieć, że mamy taką i taką wadę, ale okaże się, że jednak dobieramy inne soczewki ze względu właśnie na te parametry, o których powiemy optometryście?
Tak. Tak, bo zasada jest taka, że optometrysta dobierając albo za pomocą foroptera automatycznego, który już wstępnie tą wadę ustawia, dodaje ostrość widzenia albo zmniejsza, zmieniając rodzaj soczewek.